Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować, w jaki sposób w Mozarcie możemy raportować odpady. Jest to dodatkowa opcja, którą jest dostępna w naszych aktualizacjach Mozarta od dnia 17 kwietnia 2024 roku oraz wymaga odpowiedniej konfiguracji w zakładce Raporty. By ustawić sobie możliwość raportowania odpadu, należy wejść w opcję Program, Systemowe, Konfiguracja, Raportowanie. I tutaj, jak mamy raportowanie, musimy zwrócić uwagę, czy mamy zaznaczone te dwa checkboxy, a mianowicie, czy korzystać z nowego sposobu realizacji zleceń oraz czy zezwalać na edycję odpadów. Po zapisaniu, ustawieniu takich opcji możemy przejść sobie do raportowania. I teraz przechodzimy na ekran zleceń. I chcąc zaraportować zlecenie, przechodzimy do zlecenia, które mamy już właściwie zbilansowane. Zostały wykonane rezerwacje materiałowe konieczne do wykonania konkretnej realizacji produktu. Oraz teraz w kolejnym kroku na naszym wydziale, do którego przypisany jest produkt ze zlecenia, w pierwszym kroku wykonujemy przydziel tylko wskazane podzlecenie. Jest to miejsce, z którego przydzielamy pracownika do realizacji oraz możemy wskazać magazyny dla dokumentów RWPW, jeżeli są to inne niż te wskazane domyślnie w konfiguracji, oraz możemy wydrukować kartę zlecenia. Kartę zlecenia, czy przewodnik warsztatowy, czy inny, za pomocą którego mamy, w którym mamy informacje dotyczące realizacji danego zlecenia i ten jest przekazywany na produkcję do realizacji. Teraz, kiedy jesteśmy na etapie, kiedy mamy zrealizowane zlecenie i chcemy wykonać raport, zaraportować z poziomu Mozarta desktopowego wykonanie częściowe czy całościowe dla danej realizacji zlecenia, wchodzimy sobie ponownie w menu podręczne na wydziale w opcji raport i tutaj będziemy mieli do zaraportowania wykonanie. Jeżeli chcemy zaraportować całościowo, sytuacja jest analogiczna, jeżeli będziemy chcieli zaraportować tylko część, jeśli chodzi o realizację. W tym miejscu możemy również zaznaczyć sobie checkbox zakończ zlecenie, wtedy ono oznaczy się jako zakończone, zniknie z naszej listy, chyba że pozostawimy je do podglądu, zaznaczając sobie checkboxa zlecenia zakończone oraz zapisujemy.
Potwierdzamy wykonanie zlecenia i w tym miejscu pojawi nam się to dodatkowe okienko raportu odpadów. I teraz, jeżeli chcemy zaraportować do konkretnego zlecenia odpad, musimy skorzystać z opcji odpady. Jeżeli natomiast nie chcemy zaraportować tu żadnego odpadu, wybieramy realizuj. Jeżeli chcemy wybrać odpad, przekieruje nas do okienka z edycją zawartości dokumentu, gdzie musimy dodać nasz odpad. Tu otworzą nam się kartoteki, które mamy w Mozarcie, które są w naszym systemie magazynowym, więc jeśli mamy w kartotekach utworzone różnego rodzaju odpady w różnych kategoriach, to one będą tutaj dostępne do wyboru. Po wybraniu możemy sobie wskazać ilość, możemy ją tu wprowadzić ręcznie. Powiedzmy, że mam odpadu dla tej pozycji. Tu będziemy mogli tą ilość poprawić, możemy tą ilość zatwierdzić, możemy również usunąć sobie tą pozycję, jeżeli stwierdzimy, że jednak nastąpiła pomyłka. Zatwierdzamy. I teraz w sytuacji, gdy mamy już zatwierdzony nasz odpad, realizujemy raport. Po przeliczeniu, zrealizowaniu raportu zamykamy okienko z raportowaniem. I teraz, tak jak mówiłam, nasze zlecenie zniknęło z listy, ponieważ zaznaczyliśmy checkboxa zakończ zlecenie. Jeżeli chcemy sobie to zlecenie przywrócić na ekran zleceń, pojawi się ono po zaznaczeniu checkboxa zlecenia zakończone. I teraz wracamy sobie do naszego zamkniętego zlecenia. Prawym przyciskiem myszy otwieramy info o zleceniu oraz tutaj będziemy mieli wygenerowane dokumenty, które wygenerowały się w zakresie realizacji naszego zlecenia. Jak sobie je rozszerzymy, będą to dokumenty RW i PW. Jak Państwo widzicie, dokumenty RW to jest jedna pozycja, ponieważ mamy rozchód dla tych dwóch, natomiast przychodowe dokumenty, jeden z nich to jest dla naszego odpadu, tego, którego zaraportowaliśmy w zakresie tego zlecenia, a drugi dokument PW to jest dokument dla naszego wygenerowanego w zakresie tego zlecenia, tej realizacji produktu wyrobu gotowego. I tak to wygląda, jeżeli chcemy zaraportować zlecenie, uwzględniając odpad. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.